Dobra, wiecie co? Weźmiemy sobie po prostu... Muszę. Próbowałem teraz na lesie, ale bez alchemii jest ciężko. Nie to. Właśnie, alchemię wyłączyć. Już się skończyła. Wyposażenie, hełmy. I na tego wcześniej patrzyłem, tego weźmiemy chyba. Jakby to jest miks, ale ma akurat PZ, więc ma szósty, siódmy już włożone to P, to już tam obojętne, nie? Bo te tutaj czystego nie będę brać, no mógłbym niby, ale zostawię te dodania na coś innego, więc... Dobra, bierzemy tego na pewno? Na pewno. Bierzemy tego. No, wybrałem przecież przedmiot, dawaj tego. Dokładnie. I teraz zostało nam tylko 10 wonów, znaczy akurat w Yangach, więc trochę lipa. Ale tutaj chcemy 15 na wiatr wbić, więc zobaczymy, przemieszamy sobie. No nic, trzeba będzie jeszcze mieszać. Zobaczymy, co tutaj w ogóle wbije. No i jeszcze ten szósty, siódmy dodawaliśmy, więc sobie zobaczmy, czy to w ogóle dodało. No nie powiodło się. No wiadomo, że się nie powiodło. No ale spoko mam. Nie mogę. No tak. Spoko mam jeszcze. Damy, zobaczymy. Tak, oddajemy. No nic, zobaczymy, czy się będzie dało. Tutaj mamy dodane. Jeszcze tylko brandzę trzeba będzie zorganizować, żeby była też w miarę spoko i kask wymienić. Jeszcze z tymi butami. Dobra, nie no, 10 na wiatr tu, 10 na wiatr tutaj. Więc w sumie jeszcze tylko ogarnąć właśnie. Kask teraz będę mieć. Tutaj tylko 15 na wiatr sobie ogarniemy. Trutę lepszą, no parę rzeczy wymienimy i będzie. No, dawaj.
Miks. Trzy miks.
Okej.
Drugi miks. Przycięło na chwilę.
Okej, nic.
Trzeci miks.
Okej.
Czwarty miks.
Ale lipa.
Piąty miks.
O, lipa. I dawaj szósty.
Szósty miks.
Siódmy miks, 15 ogień, ale to nie to, co szukamy.
No nie, to nie to. Ej, miało być 6.
Pa, 5 ludzi, 10 diabłów.
A miało być 6.
Dobra, czekaj, byśmy się kurwimy. 6 maga, 3 ludzi, miks.
Lipa.
A pierdolę, nie może 15 wiatrów mieć, bo jakie miksy znowu wbijają, 4, 6, 4. Witam, na razie trzymaj. Na razie masz takie, chociaż to 1 przykład, nie?
O, no dobra, 10 na wiatrze jest już okej. Git. Dobra.
A chcesz ją ustawić? Mówię, chcesz ją ustawić, to ci dam.
Nie, dobra, ja sobie zaraz jeszcze ogarnę coś i ten.
Ci mogę to pożyczyć, bo ja tego nie potrzebuję teraz.
Nie potrzebujesz tego?
No teraz nie.
No to dawaj.
Dopiero jak szamanka wyjdzie 5, to będę potrzebował.
No dobra, no to dawaj. Ona jeszcze chwilę potrzebuje.
To sobie ustaw, bo masz te 25 więcej, albo sobie jeszcze weź, kurwa, 11 miksów poszło. Masz tego Zodiaka tu?
No, trzeba w depo to ci dam. No i nastała noc. Ogólnie nie chciałem gadać już, bo niestety u mnie, znaczy albo stety, domownicy już spali po prostu i nie chciałem hałasu robić. Ale jak widzicie, no dodawaliśmy bony do branzy. Ogólnie właśnie robiliśmy tą branzę tutaj i w międzyczasie jeszcze grałem w okejki sobie trochę. Ale na kolejnych klipach będziecie widzieć małe miksowanie właśnie i tak samo otwieranie szkat Razadora. Trochę dałem się tam zrobić, więc nie śmiejcie się proszę ze mnie. <laughs> Chociaż naprawdę to był ząg taki, że po prostu masakra, szkoda gadać. No ale czasami się zdarza, co nie, nawet najlepszym się to zdarza. Także no nic na to nie poradzę, tak się stało. No zobaczycie w kolejnym klipie. A teraz no niestety nie lubię tego, ale muszę was zostawić z muzyczką. Mam nadzieję, że będzie wam się podobało. Jeżeli dotrwacie do samego końca, to napiszcie w komentarzu Metin2 forever. <laughs> Nie, no żartuję. <laughs> Nie musicie nic pisać. Dzięki wam za oglądanie. Trzymajcie się ciepło. Widzimy się w kolejnym odcineczku. Cześć.